Użyj klawiszy strzałek. Użyj klawisza S. Naciśnij literkę P, T, B lub F, aby zmienić postać. Wracaj. Jeszcze wszystkie zadania nie zostały wykonane. Odczaruj wszystkie zwierzęta.
Jupi! Doskonale sobie radzisz!
Odczaruj wszystkie drzewa.
Jupi! Doskonale sobie radzisz! Jupi! Doskonale sobie radzisz!
Wracaj. Jeszcze wszystkie zadania nie zostały wykonane. Odczaruj wszystkie zwierzęta.
Jupi!
Odczaruj wszystkie drzewa.
Doskonale sobie radzisz! Jupi!
Wracaj. Jeszcze wszystkie zadania nie zostały wykonane.
Doskonale sobie radzisz!
Odczaruj wszystkie zwierzęta. Odczaruj wszystkie drzewa.
Jupi! Doskonale sobie radzisz!
Uważaj! Most ma mnóstwo dziur.
Jupi!
Musisz być ostrożny, żeby nie spaść.
Doskonale sobie radzisz!
Wracaj! Jeszcze wszystkie zadania nie zostały wykonane.
Jupi!
Odczaruj wszystkie zwierzęta.
Doskonale sobie radzisz! Ojejku, nie udało się!
Wracaj! Jeszcze wszystkie zadania nie zostały wykonane.
Spróbuj jeszcze raz!
Odczaruj wszystkie zwierzęta. Odczaruj wszystkie drzewa.
Jupi! Doskonale sobie radzisz! Jupi! Doskonale sobie radzisz! Jupi! Doskonale sobie radzisz! Jupi! Doskonale sobie radzisz!
Wracaj!
Jupi! Doskonale sobie radzisz! Jupi! Doskonale sobie radzisz!
Wracaj! Jeszcze wszystkie zadania nie zostały wykonane. Odczaruj wszystkie zwierzęta. Odczaruj wszystkie drzewa.
Jupi! Doskonale sobie radzisz!
Wracaj! Jeszcze wszystkie zadania nie zostały wykonane. Odczaruj wszystkie zwierzęta.
Jupi! Doskonale sobie radzisz!
Odczaruj wszystkie drzewa.
Jupi! Doskonale sobie radzisz!
Jupi! Doskonale sobie radzisz!
Wracaj. Jeszcze wszystkie zadania nie zostały wykonane. Odczaruj wszystkie zwierzęta. Odczaruj wszystkie drzewa.
Jupi! Doskonale sobie radzisz!
Wracaj.
Jupi! Doskonale sobie radzisz! Jupi! Doskonale sobie radzisz! Ojejku, nie udało się! Spróbuj jeszcze raz! Ojejku, nie udało się! Spróbuj jeszcze raz! Ojejku, nie udało się! Spróbuj jeszcze raz! Jupi! Doskonale sobie radzisz!
Wracaj. Jeszcze.
Nareszcie księga jest zamknięta. Teraz